Witajcie. Mam tutaj samochód Renault Scenic dwa i będę naprawiał hamulce i chciałem w tym odcinku kilka słów na ten temat powiedzieć. Już był około pięciu miesięcy temu wymieniany zacisk hamulcowy. Prawdopodobnie ma on piętnaście lat, tyle co samochód. Pierwotnie producent stosował tylko taki jakby odważnik, który powodował to, że wraca nam tutaj ta dźwignia zaciągana przez linkę hamulca ręcznego do pierwotnej pozycji. Później to było regenerowane, naprawiane przez mechanika. Tutaj była sprężyna dokładana, której oryginalnie nie było fabrycznie. A tak wygląda nowy zacisk współcześnie produkowany. Ma już, widzimy, bardzo mocną sprężynę. Tutaj dźwigienkę, gdzie się linkę hamulca ręcznego podłącza, zarówno do prawego tylniego, jak i lewego tylnego zacisku. Tutaj te linki też już mam. One zostaną wymienione. Widzimy, jak one leciutko tutaj chodzą. Ja mogę dwo-, dwoma palcami, czy nawet jednym palcem. To na pewno będzie dużo lepsze niż to, co jest w tym samochodzie przez wiele lat niewymieniane. Tutaj ten żółty koreczek to jest podłączenie po prostu z pompy hamulcowej, rurka, która nam załącza hamulec w momencie, kiedy naciskamy na pedał nożny w samochodzie. Podczas hamowania to tutaj jest podawane ciśnienie płynu i wypycha nam ten tłoczek tutaj, który ściska tak jakby klocki hamulcowe, no i następuje hamowanie. We wszystkich czterech kołach jest rurka, czyli od pompy hamulcowej, a w tylnich, czyli dwie sztuki, są linki i linki też dwie wymieniamy. Różne są objawy tutaj tego, że, że te hamulce nie działają poprawnie. Mogą być jakieś dźwięki, jakieś piski, może być grzanie się tutaj śrub czy tarcz hamulcowych. Tutaj akurat one były wymienione, tak jak i klocki, ale nie do końca jest wszystko dobrze, dlatego się skupiamy na tych zaciskach, prowadnicach i jarzmie. Mamy podniesiony samochód. Tutaj mamy zabezpieczenie, żeby nam to na ręce czy na nogi nie spadło, jak zdejmiemy koło. Koło jest w powietrzu. No i z półobrotu zakręcę.
Koło wykonało około jednego obrotu. Teraz niedawno wróciliśmy tym samochodem z podróży, a jak ono jeszcze stało wczoraj na podwórku, no to pół obrotu nam zrobiło i koniec. To jest nieprawidłowo, tak nie powinno być. Jeżeli te hamulce są prawidłowo zrobione, to co najmniej sześć pełnych obrotów to koło nam powinno robić. Jak ja to wezmę z pół obrotu, tak ręką sobie zakręcę w powietrzu. Tutaj trochę się poprawiła sytuacja, bo może się tutaj nagrzało coś po prostu po podróży, a je, ale jeżeli jest samochód yy, rano po prostu po postoju, no to mamy tutaj opory na tych klockach hamulcowych. Ja to koło teraz odkręcę. Mam pożyczony taki fachowy sprzęt, taki klucz na akumulator. Nie zawsze łatwo te śruby odkręcić, zwłaszcza jak niedawno koła tutaj były zmieniane, wulkanizator przykręcił. Bardzo często z dużą siłą na maksymalne ustawienia tej, tego klucza udarowego jest to przykręcane i później ciężko to w, dom, w domowych warunkach odkręcić. Ja odkręcę koło i dalej będę opowiadał, co tutaj jest nieprawidłowo, jak to doprowadzić do porządku. Koło mam zdjęte. Widzimy, tutaj jest w miarę gładka powierzchnia, więc tarcze są ok. Klocki też tutaj widzimy dużą powierzchnię, też jest ok. Więc przystąpię do demontażu zacisku oraz później się trzeba skupić na tych prowadniczkach. Żeby to odkręcić, to najpierw tu jest oczywiście linka od hamulca ręcznego, trzeba to zdjąć. Tutaj jest nakrętka od przewodu hamulcowego, delikatnie ją odkręcamy. To dzień wcześniej było środkiem typu W D czterdzieści popsikane. I co ważne, przy odkręcaniu ta nakrętka musi się kręcić wokół tej rurki, tak? Musimy to robić delikatnie przy odkręcaniu, powoli, w jedną, w drugą stronę powoli przy odkręcaniu, żeby nie ukręcić yy, tej rurki, bo wtedy by był dosyć duży problem. Yy, Także to ma się kręcić ta nakrętka wokół tej rurki, a nie razem z tą rurką. Następnie tutaj są prowadniczki, tutaj jeden klucz zakładamy, piętnastkę, tutaj trzynastkę i tutaj na dole tak samo, po prostu wykręcamy te śruby, te, no i wtedy możemy zacisk zdjąć. Ja to zrobię i widzimy się za chwilę, jak będzie widok już i dostęp do samych klocków hamulcowych. No dobra, zacisk już mam zdjęty. Ciekawą sprawą jest to, że gdy tutaj mam klucz i czasami to bardzo mocno yy, ta śruba tu jest wkręcona w to. Tutaj ten otwór przychodzi śruba. Albo czasami same prowadniczki są zapieczone. Tutaj akurat w miarę dobrze to chodzi, ale i tak będzie wyczyszczone i na nowo przesmarowane. Ciekawe jest to, że wystarczy jedną prowadniczkę odkręcić, aby zdjąć w Renault ten zacisk hamulcowy. Tutaj bardzo ciężko to szło, nie dało się odkręcić, no to sobie odkręciłem ten przewód hamulcowy, zdjąłem linkę, obróciłem trochę i bez problemu wyjąłem to z prowadniczką. A teraz powiedzmy w imadle, czy teraz już sobie będę na przykład palnikiem mógł to podgrzać, czy postukać mocniej w to, co tam będę uważał za stosowne. A teraz najważniejsze, czyli kręcę, słyszycie? Kręcę tą tarczą hamulcową, a cały czas mi coś ociera, mimo iż już jest zacisk zdjęty. Patrzcie, jak te klocki mocno tutaj siedzą. Mi jest ciężko, trzymając kamerę jedną ręką nie wyjmę tego klocka. Tak nie powinno być. Tu jest problem, czyli niekoniecznie w zacisku, mimo iż zacisk stary i tak będzie na nowy wymieniony, to nie sztuka włożyć ten zacisk teraz na te klocki, powiedzmy po stwierdzeniu, że one są dobre. Ten mogę ruszyć, ale tego nie mogę ruszyć, ponieważ tutaj nam trzyma. Tu są takie blaszki, takie powierzchnie, to nam koroduje, jak na przykład wjedziemy w kałużę, tu wszystko błoto się dostanie, zabryzga nam to. Trzeba te blaszki delikatnie zdjąć, żeby ich nie uszkodzić, wyjąć ten klocek dwiema ręką, dwoma rękami Zdjąć tą blaszkę, wyczyścić, to się jarzmo nazywa ten element, dosyć droga rzecz, więc niekoniecznie się to wymienia od razu. Po drugie, to jarzmo jest tam na te dwie śruby z bardzo mocną siłą dokręcone, więc jeżeli nie macie specjalnego klucza dynamometrycznego, to nie zawsze się to uda dobrze zrobić z odpowiednią siłą, tak jak powinno być, no bo nie sprawdzicie, z jaką siłą dokręciliście, a siła jest dosyć duża. Tutaj już dużo mniejsze siły są. I kontynuując, trzeba to wyjąć, wyczyścić i niekoniecznie wymienić, ale wyszlifować tutaj do jasnego metalu. Jak zdejmę tą blaszkę, po prostu oczyścić to jarzmo. Nie szczotką drucianą, tylko powiedzmy jakimś papierkiem ściernym, jakimś pilnikiem. Nie znowu, żeby to latało, ponieważ jeżeli będzie duży luz, to może nam pukać podczas hamowania albo co innego się może dziać. Ale ja już wypróbowałem po drugiej stronie te pięć miesięcy temu, jak to robiłem, że w tym Renault, nie wiem jak w innych modelach samochodów, że jeżeli ja tu nawet dosyć mocno podpiłuję, tak że dwoma palcami mogę włożyć i wyjąć ten klocek do samego końca bez problemu, no to nie mam ani żadnego stukania, ani pukania. I tak to też zrobię, żeby mi to luźno chodziło. To musi być płynny ruch tutaj. I dopiero wtedy z nowym zaciskiem, po odpowie- odpowietrzeniu tutaj tego układu y, płynu hamulcowego, ma prawo to działać poprawnie. Więc ja się zabieram do roboty i nie wiem, czy jeszcze coś dogram, czy nie, ale macie już tutaj sporo informacji, na co zwrócić uwagę. Później te blaszki oczywiście w taki sam sposób trzeba założyć. Tu sobie na przykład zarysować to, powiedzmy, zarysowałem, że to mam od przodu, żeby nie pomylić tych klocków, bo one są dopasowane do tych tarcz, już troszeczkę pracowały ze sobą, więc raczej tego yy, nie, nie zmieniamy. Nie, nie jest wskazane, żeby to pomylić, ponieważ inny stopień wyrobienia tych klocków może być jednego, jak i drugiego. Dobra, kończę. Pozdrawiam Was, wszystkich, którzy sami będą naprawiać, i do usłyszenia w kolejnym filmiku.